W tej części zapoznamy Cię z unikatowym modelem zarabiania pieniędzy. Czy znasz osoby, które chcą mieć lepsze zdrowie i więcej pieniędzy? W tradycyjnym modelu dystrybucji producent otrzymuje maksimum 30% końcowej ceny produktu, zaś 70% to koszty marketingu oraz marże handlowe. Klient oczywiście płaci za wszystko. Dlaczego tak jest? Ponieważ w tradycyjnym modelu dystrybucji o tym, co kupujemy, decyduje reklama i marketing. Oczywiście powoduje to ogromne koszty, które ty pokrywasz. Celebryci, reklamy, hurtownie, detaliści. W systemie, który stosuje MonaVie, podział jest zupełnie inny. Producent dostaje 50%, zaś kolejne 50% to wynagrodzenie ludzi, którzy przyczynili się do wzrostu obrotu firmy. Co oznacza, że aż 50% ceny produktu powraca do nas. Unikatowy model działania MonaVie polega na tworzeniu społeczności używającej produktów MonaVie poprzez dzielenie się informacją. Osoba zainteresowana składa zamówienie bezpośrednio w firmie i kupuje produkt po cenie identycznej jak każdy dystrybutor. MonaVie rozlicza zamówienie i dostarcza produkt bezpośrednio do końcowego odbiorcy. Natomiast ty otrzymujesz prowizję z tytułu skutecznego polecenia produktów, których sam używasz i z których jesteś zadowolony. Każdy nowy użytkownik produktów MonaVie może polecić je również swoim znajomym, za co zarówno ty, jak i oni otrzymacie prowizję zgodnie z planem wynagrodzeń. To właśnie ten sposób dystrybucji w połączeniu z doskonałymi produktami przyczynił się do sukcesu na skalę światową i osiągnięcia przez MonaVie w niespełna 4 lata miliarda dolarów skumulowanego obrotu. W 2009 roku zostaliśmy uznani przez czasopismo Inc. 500, grupujące najszybciej rosnące firmy w Stanach Zjednoczonych, za numer 18 w zestawieniu ogólnym i numer 1 w kategorii żywność i napoje. Jesteśmy firmą, która działa w branży MLM, czyli Multi-Level Marketing. Są dziesiątki tysięcy firm na świecie działających w tej branży, ale jest tylko 68, które mają minimum 100 milionów dolarów rocznego obrotu. W niespełna 4 lata MonaVie weszła do pierwszej dwudziestki największych firm na świecie. Wszystkie pozostałe firmy z pierwszej dwudziestki mają od 25 lat do ponad 100 lat. Firmy z pierwszej dwudziestki uzyskały swe rezultaty, działając na 50 i więcej rynkach świata. MonaVie dopiero się rozpędza, uzyskawszy podobne wyniki tylko na 8 rynkach. Europa nie może czekać. Ponad 700 milionów ludzi potrzebuje takich produktów i rozwiązań. To my, Polacy, dostaliśmy tę wyjątkową szansę wprowadzenia marki MonaVie do Europy. W każdym kolejnym kraju MonaVie osiąga olbrzymi sukces. Ty też możesz skorzystać z tej szansy.
Ernst & Young to jedna z największych firm audytorskich na świecie, druga po KPMG. Ernst & Young w 2009 roku uznał Dalina Larsena, czyli założyciela i prezesa MonaVie, za przedsiębiorcę roku 2009 w Stanach Zjednoczonych. Posłuchaj, co ma tobie do powiedzenia Dalin Larsen.
Mam nadzieję, że miałeś już możliwość skosztowania tego wspaniałego produktu o nazwie MonaVie.
Hopefully by now you've had an opportunity to taste this wonderful drink called MonaVie. To me, I believe it's the finest nutrition beverage on planet Earth, with the acai berry surrounded by 18 other amazing fruits from around the world.
Jeśli o mnie chodzi, wierzę, że jest to najlepszy napój odżywczy na planecie Ziemia z jagodą acai i w otoczeniu 18 innych niezwykłych owoców z całego świata.
In 2005, we launched this company, and my goodness, has it been an amazing ride.
W 2005 założyliśmy tę firmę i mój Boże, była to niesamowita jazda.
Broken virtually every record in direct selling in our first 5 years, accumulated $1 billion in sales faster than any company in the history of direct selling.
Pobiliśmy niemal każdy rekord w branży w ciągu naszych pierwszych 5 lat, kumulując $1 miliard ze sprzedaży. Szybciej niż jakakolwiek inna firma w historii sprzedaży bezpośredniej.
But I'm here to tell you that we're just getting started, and there's always room on the MonaVie bus for people who want to go out there and create financial freedom and health for themselves and their families.
Ale jestem tutaj, by wam powiedzieć, że my dopiero zaczynamy. I że zawsze znajdzie się miejsce w autobusie MonaVie dla ludzi, którzy pragną zdobyć niezależność finansową oraz zdrowie dla siebie i swojej rodziny.
The M in MonaVie stands for the More Project, MonaVie's Operation Rescue.
M w MonaVie oznacza projekt MORE, operację ratunkową MonaVie, organizację charytatywną pomagającą dzieciom z Brazylii, które żyją w slumsach.
It's a nonprofit organization where we give back to the children of Brazil that live in the slums. There's over 7 million of them.
Jest ich ponad 7 milionów.
The O in MonaVie stands for opportunity.
O w MonaVie oznacza szansę. Szansę na zdrowie oraz szansę na niezależność finansową.
Opportunity for improved health and opportunity for financial freedom. The N in MonaVie stands for the North Star.
N w MonaVie oznacza gwiazdę polarną.
I want MonaVie to be that North Star company in your life, where you can count on MonaVie shipping products on time, paying commissions on time, doing the right thing, being a company that stands for integrity and honor and values.
Chcę, by MonaVie była tą gwiazdą polarną wśród firm w twoim życiu, gdzie możesz liczyć na MonaVie wysyłającą produkty na czas, płacącą na czas, wykonującą dobrą robotę, będącą firmą, która reprezentuje uczciwość, godność i wartości.
The A in MonaVie stands for adventure.
A w MonaVie oznacza przygodę. Kiedy założyliśmy firmę, powiedzieliśmy sobie, że będziemy się dobrze bawić, pomagać ludziom i zarabiać pieniądze.
When we started the company, we said we're going to have fun, we're going to help people, and we're going to make money. The V in MonaVie stands for values.
V w MonaVie oznacza wartości.
I expect us to be a company that's values driven, that's not going to compromise on the things that we believe in.
Oczekuję, abyśmy byli firmą, której motorem działania są wartości i która nie idzie na kompromis w sprawach, w które wierzymy.
The I in MonaVie stands for international.
I w MonaVie oznacza międzynarodowa. Teraz MonaVie jest obecna w Europie i Azji, w Ameryce Południowej, Środkowej oraz Ameryce Północnej, ale przyjdzie czas, że MonaVie będzie sprzedawana w kolejnych krajach.
Now MonaVie is sold throughout Europe and throughout Asia and throughout South and Central America and North America. And there'll come a time when MonaVie is sold in more and more countries. Finally, E in MonaVie stands for exceptional.
Wreszcie E w MonaVie oznacza wyjątkowość.
I expect it out of me, our employees, and I expect it out of our distributors to operate this business in an exceptional manner.
Oczekuję tego od siebie, naszych pracowników i oczekuję tego od naszych dystrybutorów, abyśmy działali w tym biznesie w wyjątkowy sposób.
Everyone that is out there that's starting a new network marketing company, they always lead in with, we're the next MonaVie.
Wiecie, wszyscy, którzy zakładają nowe firmy marketingu sieciowego, wprowadzają je hasłem „Jesteśmy następną MonaVie”. Otóż ludzie, my jesteśmy MonaVie.
Well, folks, we are MonaVie.
Jako założyciel i prezes MonaVie daję wam moje słowo, że nadal zamierzamy robić wszystko, co w naszej mocy, by jak tylko powiecie tak, zapewnić wam produkt oraz szansę, dzięki której znajdziecie się na wygranej pozycji.
As founder, chairman, and CEO of MonaVie, I give you my word that we're going to continue doing everything we can to make sure that if you do say yes, that we provide you with the product and the opportunity to put you in a position to win.
Nie mogę doczekać się poznania was na nadchodzącym Międzynarodowym Kongresie, kiedy to będę mógł spojrzeć wam w oczy i uścisnąć dłoń.
Looking forward to meeting you at an upcoming international convention where I can look in your eyes and shake your hand. I want to hear your story of your journey.
Chcę usłyszeć historię o waszej podróży, bo w życiu tak naprawdę liczy się sama podróż, a nie jej cel.
And life truly is about the journey. It's not about the destination.
Zatem wszystkiego najlepszego w tej podróży MonaVie.
So all the best on this MonaVie journey.
Wasza przyszłość jest obiecująca.
The future is bright for you.
Niech Bóg ma w opiece was i wasze rodziny.
God bless you and your family.
W MonaVie po rejestracji w systemie otrzymujesz indywidualny numer ID, który gwarantuje Ci, że za każde Twoje skuteczne działanie otrzymasz wynagrodzenie zgodne z planem marketingowym. Dodatkowo masz do dyspozycji biuro wirtualne, własną stronę internetową i system szkoleń opracowany przez legendę branży Randy'ego Schroedera. Jego 24-letnie doświadczenie i 30 milionów zarobionych dolarów w branży MLM są niezbitymi dowodami skuteczności w działaniu. MonaVie zapewnia Tobie całą logistykę oraz system rozliczenia. System szkoleń oparty jest o wprowadzające seminaria jednodniowe, dwudniowe warsztaty, bezpłatny tygodniowy wyjazd dla osób zakwalifikowanych do Egiptu oraz wiele innych wydarzeń firmowych.
Firma MonaVie zaskakuje od samego początku, kiedy weszła do Polski i w zasadzie nie zawiodłem się na niej do tej pory, dlatego chcę Tobie również polecić ten produkt i tą firmę i ten sposób na zarabianie pieniędzy, ponieważ jest sprawdzony, dobry i wart zainwestowania w swoją przyszłość. Także traktuję to jako pracę, ale pracę, która pozwoli mi w sposób ciekawy, ale też w sposób, gdzie będę mógł decydować, z kim i kiedy chcę pracować, zrealizować swoje marzenia i potrzeby, które jak każdy człowiek mam.
Podróżowanie, zarabianie pieniędzy, wolność finansowa i szczęście, ogromne szczęście. Przebywanie ze wspaniałymi ludźmi, poznawanie ich i rozwój osobisty.
Kochani, mam zdrowie, mam biznes, jestem niezależna finansowo. Kocham tą firmę, MonaVie to rodzina.
Cieszę się, że pracuję w amerykańskiej firmie. Mieszkam w Polsce, zarabiam po amerykańsku, wypłacają mi co tydzień, co piątek mam pieniądze.
MonaVie jest numer jeden.
Dlaczego akurat MonaVie rozwija się tak szybko? Wiecie? To jest pytanie, które dzisiaj stawiam Wam, żebyście sami odpowiedzieli sobie na to pytanie, bo takie firmy jak MonaVie rodzą się raz na 10-15 lat. Ja jako osoba, która pracuje i żyje w tej branży 10 lat i zarobiłem w niej ponad milion euro, dzisiaj mogę powiedzieć, że MonaVie to jest najlepsza firma dla świata, najlepsza firma na świecie. Kwestią jest tylko, żebyście Wy włożyli samego siebie do MonaVie.
20 paczek z lewej, 20 paczek z prawej w dwóch organizacjach przez 3 tygodnie, przez 4 tygodnie, przepraszam. I w październiku w tym momencie po prostu robimy powtórkę z rozrywki. A teraz nurkowanie.
MonaVie to niesamowite możliwości. Spełniamy swoje marzenia, począwszy od tych podróży do Egiptu, od nurkowania po rafach koralowych i co najważniejsze, w ogóle za to nie płacimy.
Mamy 10 sposobów zarabiania pieniędzy w MonaVie, ale najważniejszy jest szósty sposób, czyli premia zespołowa. Ta premia jest wypłacana nie tylko za pierwszym razem, kiedy ktoś po raz pierwszy dokona zakupu produktów, ale również za każdym razem w przyszłości, kiedy nastąpi ponowne złożenie zamówienia. MonaVie oferuje trzy możliwości. Pierwsza. Możesz zostać klientem preferowanym, czyli po prostu używać produktów i poprawiać swoje zdrowie i wygląd. Druga. Możesz zostać dystrybutorem, czyli mówić o tym produkcie innym, poszerzać swoją grupę konsumencką i dzięki temu zarabiać pieniądze w wolnym czasie. Trzecia droga to droga biznesu. Jest to decyzja podjęcia współpracy z MonaVie i działania zgodnie z regułami obowiązującymi w tym biznesie. Tak jak w każdym biznesie. Jeśli go dobrze zaplanujesz i wykonasz odpowiednie czynności, to masz duże szanse na powodzenie i osiągnięcie sukcesu. MonaVie w ciągu zaledwie 6 lat wykreowało ponad 225 milionerów dolarowych. Było to możliwe dzięki unikatowemu systemowi wynagrodzeń, który w odpowiedni sposób płaci za twoje wysiłki oraz system działania pomagający ci w osiągnięciu sukcesu.